Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziecie mieli okazję poznać wyjątkową osobę i zobaczyć niesamowitą kolekcję konsol, gier i komputerów. Za chwilę poznacie Rafała. Rafał pokaże nam swoją kolekcję, opowie nam o swojej pasji. Także co, siadajcie wygodnie i zapraszam Was do obejrzenia tego odcinka. No to wchodzimy do świątyni Rafała. Zobaczcie, jakie niesamowite miejsce. Cześć Rafał, cześć, cześć. Dziękuję bardzo za zaproszenie, że tutaj wpuściłeś mnie do tego niesamowitego pokoju. Już widać, że to naprawdę jest mega, mega kolekcja. Pytanie na początek, powiedz mi, skąd się u Ciebie wzięła zajawka do retro, właśnie skąd się zaczęło kolekcjonowanie komputerów, gier, sprzętu?
No w sumie kolekcjonowanie zaczęło się od tego, że kiedyś z młodym stwierdziłem, że trzeba zrobić porządek w piwnicy. No i poszliśmy tam robić porządek oczywiście, no i z- znalazłem swój stary komputer, który tutaj jest w tej kolekcji, do dzisiaj działa, Atari osiemset X L. No i od tego się w sumie zaczęło, nie wiem, to było chyba z sześć lat temu. No okazało się, że ten komputer nie działał, no to trzeba było go naprawić, także udało mi się go naprawić, no i od tego puknąłem bakcyla, od tego momentu, no i
I tak jest do dzisiaj.
tak jest.
Powiem Ci na wstępie, mega Ci zazdroszczę, że ma swój pierwszy sprzęt. Myślę, że mało osób ma swój pierwszy komputer czy konsolę. No niestety swojego pierwszego Pegasusa, nie wiem, co się z nim stało, także bardzo Ci zazdroszczę. Widzę tutaj, że są komputery, są konsole, są gry. Może tutaj, nie wiem, zaczniemy od lewej strony. Powiesz nam tutaj, co, co w tych zbiorach jest takiego.
Tutaj mamy tak, znaczy nie wiem, czy interesuje Cię tutaj to, to na samej górze, co jest. To jest mój pierwszy Walkman na przykład, który, który dostałem od rodziców na jakieś tam, nie wiem, na gwiazdkę czy coś takiego. No i tutaj to jest taka wystawka jakby z P R L-u troszeczkę, nie?
Gumy Turbo.
Gumy Turbo i Donaldy, nie?
A Donald ostatnio widziałem gdzieś, można kupić, nie? Jest jakaś reedycja, można powiedzieć.
Tak, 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 tak. Mój pie- pierwszy aparat fotograficzny Smiena.
Pepsi Cola. Niesamowite, pamiętam, jak się bra brało się na miejscu, nie? Pepsi Cola.
Tak, to jest akurat y, edycja z jakiegoś dwutysięcznego któregoś roku na, na cześć właśnie tam starej Pepsi-Coli. No także postawiłem, bo wygląda
Mhm. Super, czyli taki, można powiedzieć, taka półka nostalgii to jest.
dokładnie.
Dalej już widzę, są konsole. Tutaj
Tak, niestety te konsole w dzieciństwie mnie ominęły, ale zawsze, zawsze chciałem mieć. No i czas sprawił, że po prostu udało mi się zakupić takie, takiego N E S-a i teraz niedawno zakupiłem sobie y, Famicoma oryginalnego.
tak, jest to, jest to protoplasta Pegasusa.
Tak jest.
Ja tutaj doskonale wiem, to jest, została ta konsola wyprodukowana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, bo to jest też rok moich urodzin. I wiesz co, mamy coś wspólnego też, bo ja dokładnie tak samo jak ty Uzupełniam sobie teraz zbiory, kupuję rzeczy, które, na które kiedyś nie było mnie stać, o których zawsze marzyłem. Na przykład Secret Service widziałem, czy, czy u kolegów, także jest tutaj coś, coś wspólnego. O, widzę kaczki, tak? Jest kartridż właśnie
Tak, to jest od razu, y, do, zakupiłem to z tym, z, w, kole, w, w zestawie plus ten kartridż.
z zaperem. Tak, czyli tak popularne kaczki z Pegasusa.
I to tutaj mam, tutaj mam jeszcze, zakupiłem sobie od razu Krzysiokarta, wiadomo po co.
Super. Ja też chyba będę musiał kiedyś w końcu kupić. Tu mam jeszcze jakieś, jakieś figurki.
No i Game Boya dostałem w sumie od kolegi z Retrograty.
O.
Jest coś nie tak, tam wyświetlacz coś nie łączy, trzeba go po prostu po naprawić. No, no naprawiam, naprawiam.
No ale ty masz smykałkę, nie? Do, do naprawy takich sprzętów, także tutaj Nintendo sześćdziesiąt cztery widzę, tak, jest.
Tak.
Gra chyba japońska tu jest, nie? Donkey Kong.
Tak, to jest akurat japońska, będę chciał ją przerobić.
Ale konsola jest europejska czy japońska?
Tak, europejska, ale będę chciał zrobić przeróbkę właśnie, żeby można było i te gry wczytywać na N T S C i na P A L.
A i tutaj Super Nintendo, czyli widzę, że to jest tak pogrupowane jakby producentami, tak? Tu jest taki kącik Nintendo, tak?
No tak stara, starałem się, żeby to tak właśnie zrobić.
Jest taki klucz. Tutaj Marian. Marian siedzi, widzę na... To jest jakaś figurka, tak? Czy...
Tak, to dostałem od córki na, na święta, właśnie teraz te, które były na święta Bożego Narodzenia. To jest zdalnie sterowany samochodzik z Mario.
O kurczę, to musimy pojeździć za chwilę.
Pewnie.
Yy, tutaj kartridże widzę i co? Na dole gry do Xboxa trzysta sześćdziesiąt.
Tak, to jest moja ulubiona konsola z tych nowszych.
O, składanka Mega Drive Ultimate Collection. To też takie sporo tytułów tutaj widzę takich popularnych. Yy, jest Far Cry, chociażby Call of Duty. Yy, no musimy teraz zejść piętro, piętro niżej jeszcze.
A moje, moje ulubione oczywiście tutaj są wrzucone
Aha. Mhm.
Halo i Mass Effect.
A, a w Halo Wars grałeś?
Nie, jeszcze nie.
Polecam. E, tutaj niżej widzę, e, to już są...
Tu są nowe produkcje, emulatory D C, D C sześćdziesiąt cztery Maxi, A pięćset Mini.
Mhm. O, A pięćset. Super. Ten, ten D, D C sześćdziesiąt cztery Maxi to on całkiem chyba się kosztuje, nie? W sensie, że on jest dosyć drogi, nie?
Znaczy, szczerze mówiąc nie wiem, ile teraz kosztuje. Ja za niego dałem jakieś trzysta pięćdziesiąt złotych chyba.
Mhm. Dobra, pójdziemy dalej tutaj. U góry widzę jakieś boksy, to co Twin lubi najbardziej.
A to sobie tak trzymam po prostu. <laughs>
O, i masz, masz coś, czego ci pozytywnie zazdroszczę, czyli masz PlayStation dwa F A T. Ja cały czas poluję na takie wydanie kompletne.
Tak.
To jest z polskiej dystrybucji, czy?
Wiesz co? Nie, chyba nie. To nie jest chyba z polskiej dystrybucji.
Uh-huh.
To już teraz nie pamiętam. <laughs>
Uh-huh. I dalej, dalej, dalej Szaraka, tak? Widzę.
Tak. Mam dwa, dwa rodzaje szaraka. Ta konsola też mnie ominęła.
P S jeden.
Też sobie zbieram e, gry na, na tą konsolkę, bo bardzo mnie wciągnęła, że tak powiem.
No ja ci, ja ci powiem akurat, jeśli chodzi o Szaraka, to ja miałem Szaraka i wyobraź sobie, e, mieszkałem też na osiedlu, e, dziewięćdziesiąty siódmy rok, z tego co pamiętam. Miałem pierwszy Szaraka na osiedlu i przyszli do mnie kumple, pamiętam do dzisiaj, jak po prostu jaki to był efekt wow. No, mieli otwarte buzie, część z nich miała jeszcze Atari, Commodore, zobaczyli grafikę na Szaraku, to akurat ja mam wielki sentyment do, do PlayStation jeden. E, super, tutaj widzę też jakieś gierki są.
Tak.
Ta gra. Y, polowałem na tą grę y, i jak zobaczyłem ceny w wersji angielskiej, to po prostu złapałem się za głowę, ale
Mhm. Jakiego rzędu to były ceny?
wiesz co, jakieś, ta gra chyba kosztowała Skull Monkeys y, jakieś siedemset, osiemset złotych.
No, szaleństwo.
No, ale dostałem za, już nie pamiętam ile za nią dałem, chyba sto parę złotych w wersji niemieckiej od, od znajomego.
Mhm. Ale w grze jest do wyboru język angielski normalnie.
Nie, nie, tylko jest niemiecki.
Aha.
Ale za-, chciałem mieć tą grę, bo ją bardzo lubię i stwierdziłem, że nawet...
No tak, ale taka różnica w cenie była chyba taka, że to rekompensuje, bo ten język jest średnio lubiany.
Tak, dokładnie.
Tutaj mamy sprzęt, nawet nie wiem, to jest drukarka, tak?
To jest drukarka igłowa, tak. Programowalna w ogóle, można ją programować. Atari tysiąc dwadzieścia dziewięć.
Tutaj widzę jakieś współczesne edycje.
Tak, to są współczesne produkcje na Atari sześć, ośmiobitowe.
O, o, o tej grze Laura dużo słyszałem pozytywnego. Potwierdzasz, tak?
Tak, bardzo fajna gra. Mhm.
Chyba ją ogrywałeś u siebie na live'ie, nie?
Tak, tak, była, była, była.
Tak, bo kolega tutaj też prowadzi kanał na YouTube i często odpala różne live'y, także tutaj wrzucę Wam w opisie filmu link do kanału, także zachęcam, żeby sobie tutaj wejść i zobaczyć, jak Rafał prowadzi swój kanał.
I to jest najlepsze, że to są polskie produkcje wszystkie te w pudełkach.
Retro, od Retro, Retronix, tak?
Tam jest od Retronix i od Sikorsoft też.
Mhm. Mhm. Dobra, niżej mamy, co to jest twój pierwszy komputer, tak? Czy...
Znaczy to jest akurat, to nie jest mój pierwszy komputer, ale pokażemy później. Mój pierwszy komputer to jest ta stacja dysków, jest mu, którą y, pierwsza, pierwsza w sumie razem w zestawie, którą, którą rodzice mi kupili.
Mhm.
Magnetofonu nigdy nie miałem, od razu miałem stację dyskietek, a po prostu ojciec kiedyś poszedł do Peweksu i e, nawet nie wiedziałem, co przyniósł. Przyniósł komputer.
No to szacun, powiem Ci, bo Atari się zdarzało, nie?
W osiemdziesiątym piątym roku, nie?
Ale, ale ze stacją dysków to, to raczej rzadko, nie?
Tak.
Bo to...
Stacja dysków kosztowała w sumie tyle, może nawet troszeczkę więcej niż sam komputer wtedy, nie?
No jaki to był komfort, nie? Wgrywanie kaset to trzeba było być cicho.
Tak. Ja w ogóle nawet, ja nawet w ogóle nie wiedziałem, że można wczytywać programy czy gry z magnetofonu, nie? Wtedy.
No tak, wgrywanie kaset, mówię, trzeba było być cicho, nie? Bo, bo się nie wgra, a no dyskietki, no to można powiedzieć, że byłeś kozakiem w tamtym czasie na pewno.
No, tylko że najlepsze jest to, że właśnie tutaj powiem może na temat tej gry. To jest moja pierwsza gra właśnie, która była w zestawie. To jest Road Race na Atari i też właśnie e, kupiona właśnie w Peweksie razem z tym, z tym, z tym Atari, no, znaczy nie z tym konkretnie, ale, ale z moim pierwszym komputerem. I była to gra, którą ogrywałem przez rok czasu, nie grając w nic innego, bo nikt na osiedlu nie miał komputera. Także dopiero po roku czasu dowiedziałem się, że są jakieś giełdy w Żaku w Gdańsku. No i tam pojechałem i dopiero wtedy się zaczęła jazda, nie?
No to musisz mieć duży sentyment do tej gry. Chyba znasz ją na pamięć.
Tak, tak. No i najlepsze jest to, że wiesz, ona jest Orygin- oryginalna, nie?
I to jest dokładnie ten oryginał z dzieciństwa, tak?
Tak, tak, to jest dokładnie ten na dyskietce oryginał z dzieciństwa.
Niesamowite.
I, i działa, działa, to najważniejsze.
Mówię, tego ci bardzo zazdroszczę. Kurczę, gdybym ja miał tego Pegasusa pierwszego, to by stał właśnie w takim topowym miejscu, jeśli chodzi o moją kolekcję. Super, naprawdę. Tutaj niżej widzę, co mam, Atari, tak? sto trzydzieści.
To jest Atari sto trzydzieści X E. To jest jakiś taki w miarę świeży zakup. Parę lat temu kupiłem chyba ze trzy, trzy bo ja ogólnie kupuję, kupowałem komputery y, zepsute. Ze względu na to, że cena była y, w miarę niska, no a że umiem polutować coś, także uda, udało mi się to naprawić i działa.
Mhm. Super. No tak, ceny w tej chwili na sprzęty są naprawdę kosmiczne, także jak ktoś umie naprawić sobie sprzęt i, i przez to kupić go taniej, to na pewno jest duży atut, nie? W budowaniu, w budowaniu kolekcji. Niżej Atari, chyba mam takie w kolekcji.
To jest tysiąc czterdzieści S T F M bodajże.
Mhm.
Też działające, też tam było parę rzeczy, chyba klawiatura była popsuta. I udało mi się to naprawić i też działa.
Tutaj dyskietki widzę, to też.
Poluję, poluję na wersję Atari tysiąc czterdzieści S T E, która w tamtym czasie mogła konkurować z Amigą, ale niestety troszeczkę za późno to się pokazało w sprzedaży.
Mhm. Tutaj widzę na dole współczesny jakiś klon Famicoma, tak? I Capcom Home Arcade. A, to jest taki, a wiem.
To jest taki arcade stick z wbudowanymi grami Capcomu.
Mhm. Mhm.
Bardzo fajna sprawa.
Polecasz, tak? Bo ja też nie ukrywam, że rozważałem zakup jakiś czas temu, ale...
Tak, polecam. Polecam. Można to nawet przerobić, żeby sobie z pendrive'a wczytywać inne gry.
O, to super. To idziemy do, do następnego rzędu. Tutaj mamy, tutaj mamy, no właśnie, widzę Ducati, widzę kask, bo chyba to też jest jakaś twoja zajawka, nie? Czy motory?
Tak, ja, ja ścigałem się y, jakiś czas temu na motocyklach klasycznych i dlatego sobie tutaj postawiłem na pamiątkę. Miałem dosyć y, y, mocny wypadek i skończyłem z tym na razie.
Przerzuciłeś się na konsole i komputery wtedy?
Przerzuciłem. <laughs> Nie, nie, to, to już było równolegle szło. Także zdobyłem Puchar Polski w dwa tysiące dziewiętnastym roku w, w, w wyścigach klasycznych motocykli w klasie Post Classic pięćset osiemdziesiąt.
No to super. Widzę na szczęście, że aż tak się chyba nic poważnego nie stało, bo jesteś cały i, i to najważniejsze.
Tak, tak.
Także <laughs> cieszę się, że, że tak się to skończyło.
Dokładnie.
E, tutaj niżej, e, no właśnie, powiedz nam, to jest...
To jest y, niedawny zakup. Y, kiedyś kolega przy-, przyjechał do mnie i mówi, zobacz, mam coś dla ciebie, nie? I, i przywiózł mi właśnie tego Z X Spectruma. Nigdy nie miałem do czynienia wcześniej z Z X Spectrum. No ale po odpaleniu stwierdziłem, że kurczę, fajny komputer.
Mhm. To był jego komputer, tak?
I, i wa-, wa-, tak, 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 w dzieciństwie używał.
On go używał w dzieciństwie?
No.
No to super, to jest taka dodatkowa wartość sentymentalna. E, tutaj widzę e, Sega Master System, dwójka.
Tak, tą Segę dostałem też od, od kolegi, który dał mi ją, powiedział, że jest zepsuta i nie wie, co ma z nią zrobić, więc mogę sobie ją wziąć. Wziąłem, naprawiłem, działa.
Chyba jesteś spoko kolegą, co? Czy kumplem, bo tyle co dostałeś tutaj rzeczy od kolegów. Ja muszę chyba po spotkaniu z tobą muszę zadzwonić albo na WhatsAppie wysłać grupową wiadomość do moich kolegów, bo <laughs> Coś, coś chyba jest nie tak, a może, <laughs> może po prostu mnie nie lubią, tak jak twoi koledzy ciebie.
No, du-, dużo dostałem, no.
Dalej co widzę? Xbox klasyczny, tak?
Tak, Xbox klasyczny. To też jest od kolegi, ale to nie dostałem, tylko jeszcze muszę się z nim dogadać, bo też jest zepsuty. Także jak go naprawię, to wtedy dopiero dogadamy się to do, co do ceny i zakupu tego Xboxa.
Dobra, niżej mamy jakąś... Moja pierwsza komunia mi się zaczyna powoli przypominać, bo właśnie przypominam sobie, jak pan stał z taką podobną kamerą i nagrywał właśnie.
Tak, to jest, to jest y, kamera, którą kupił mój ojciec w osiemdziesiątym szóstym roku. Y, I mam ją do dzisiaj na pamiątkę. Działa, nagrywa.
Niesamowite.
Dużo, dużo, dużo filmów. Chyba gdzieś z pięćdziesiąt, z pięćdziesiąt kaset jest nagranych z mojego dzieciństwa też z właśnie tą kamerą.
No właśnie, to też rozmawialiśmy sobie tutaj przed nagrywaniem tego filmu i powiedziałem właśnie Rafałowi, że mu zazdroszczę, bo Rafał ma zarchiwizowanych około pięćdziesięciu kaset takich z dzieciństwa V H S i tam są też między innymi momenty, gdzie, bo oglądałem to na kanale właśnie u Rafała, gdzie grał właśnie chociażby w Atari. No powiem wam, że mega zazdroszczę, gdybym ja miał właśnie takie filmy ze swojego dzieciństwa, chociażby z Pegasusem, no to na pewno, na pewno byłoby mega, no ale jak chcecie, to mówię, wejdźcie sobie na kanał do Rafała i obejrzyjcie, bo no niesamowity klimat. Tutaj niżej widzę dyskietki, tak?
Tak, tak. To są dyskietki też. Większość z tych dyskietek jest z mojego dzieciństwa, szczerze mówiąc.
Ja pamiętam właśnie, pamiętam te opakowania.
To na, naklejki są pozmieniane na, na nowsze, bo tamte już po prostu niektóre same poodpadały, więc kupiłem kiedyś na Allegro jakieś naklejki. Jeszcze ich nie opisałem nawet.
Ja mam też dużo wspomnień, bo mój kolega w szkole podstawowej właśnie miał Amigę. Jego starszy brat zamykał właśnie dyskietki na klucz właśnie w takim opakowaniu, ale on, on miał taki patent, żeby to otwierać bez klucza, nie? Także <laughs> starszego brata w domu nie było.
No, są patenty.
Myślał, że jego Amiga jest nietknięta, a myśmy po prostu grali, także pozdrawiam tutaj mojego kolegę ze szkoły podstawowej Radka. U góry też piękne boksy widzę, to są...
W tym boksie, w tym boksie jest y, zapakowane jeszcze jedno Atari osiemset X L.
Mhm. Mhm. A to są boksy też dzieciństwa od tych stacji dysków, czy?
Ten boks tylko jest, ale w środku jest Atari, które tam kiedyś kupiłem też zepsute, ja naprawiłem i wsadziłem do boksa. Ale boks jest oryginalny z Peweksu, który, który kupił mój ojciec, nie?
Super.
W osiemdziesiątym.
Tak, tutaj widzę gratulacje za tysiąc subskrypcji. <laughs> Też fajna rzecz.
To w ogóle, to w ogóle był prank tak naprawdę z Piotrkiem z K R G, Kącik Retrogracza, taki kanał na YouTubie. Zrobiliśmy prank Eliopowi, Atari Retrofan. No, stwierdziliśmy, że wydrukujemy takie trzy, trzy takie tabliczki. I bo wiadomo, że YouTube nie daje na tysiąc subskrypcji żadnych y, przycisków, tak, na sto tysięcy dopiero.
Chyba na sto daje, nie? Na sto tysięcy. Mhm.
No i zrobiliśmy sobie tak na pamiątkę, że te tysiąc subskrypcji uzyskaliśmy i wysłaliśmy Eliopowi z Atari Retrofan. Wysłaliśmy to do niego z dopiskiem, że to jest z, z YouTube'a, nie? I Eliop otworzył to i był w szoku, nagrał film o tym nawet.
Czyli on uwierzył w to, tak? No to prank, to był prawdziwy prank.
Tak, tak. Na, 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 na początku uwierzył, a potem żeśmy go wyprowadzili z błędu, nie?
Także prank się udał, no.
No to prank się udał, nie? No. <laughs> Super. Co dalej? Dalej mamy też jakieś mini konsolki, tak? Widzę.
Tak, tak, to są, to są ta, ta konsola Atari czterysta, to jest świeżynka.
To jest chyba nowa, relatywnie.
Bardzo fajna konsola, kurczę. Nie wiem, co mam powiedzieć na jej temat. No po prostu rewelacja.
Mhm. Zaraz sobie ją obejrzę, jeśli pozwolisz, bo mam obie ręce zajęte.
Pewnie.
W jednej trzymam mikrofon, w drugiej telefon.
A to są te następne, to są po prostu od AtGamesa Atari Flashbacki, Atari dwa tysiące sześćset.
Mhm. Mhm. I tu mamy kącik Segi, widzę.
Tak.
Dalej.
Też ta konsola ominęła mnie szerokim łukiem, ale któregoś razu tam, jak to było dokładnie, już nie pamiętam. Wiem, że od kogoś odkupiłem Segę i po prostu się w niej zakochałem.
No, Sega jest fajna. Znaczy ogólnie, szczególnie Sega, Sega Mega Drive, bo tutaj jest taki...
Bardziej mi się podoba nawet niż, niż yy, Super Nintendo, tak.
Mhm. Mhm. Super Nintendo. No to też są trochę inne gry, ale tutaj masz taki fajny klimat, bo ten kartridż, który tutaj jest wsadzony właśnie w tą Segę, to jest piracki kartridż i e, ogólnie w Polsce było często tak, że e, można tak powiedzieć, że często się o tym mówi, że era szesnastu bitów nas ominęła, natomiast ja akurat miałem klon Segi Mega Drive, nawet mam o tym odcinek na kanale i właśnie w Polsce też były dostępne klony właśnie tej Segi, Segi Mega Drive i pirackie gry, tak samo jak na Pegasusa.
Mhm. Tak, tak, to wiem. No. Mhm.
I to jest właśnie Król Lew i to jest właśnie taki typowo piracki kartridż, który można było w Polsce kupić w latach dziewięćdziesiątych.
A naj... Ale najlepsze jest to, że on był w pudełku w ogóle, nie? Czyli tu jest, tu jest, tu jest pudełko, już nie będę teraz wyciągał.
Tak, on miał pudełko, tak, tak, dokładnie, no. Jest z tyłu, tak, tak, dokładnie. O, tu jest też miniaturka. Ja akurat powiem Ci jakoś, kurczę, zaczynam powoli żałować, bo nigdy tych miniaturek nie kolekcjonowałem, bardziej...
Tak. Świet, świetna, świetne są te, te miniaturki.
Mhm. Bo tu jest... Bo tu masz dwójkę, tak? Miniaturkę dwójki i jedynkę.
Tak, i jedynkę. Mhm.
To już ciężko nawet kupić chyba tą jedynkę szczególnie. To nie pamiętam, która jest mniej dostępna.
Jedyn, jedynkę ciężko dostać.
No.
Nie, nie dostaniesz nowej na pewno.
Mhm. Dobra, tutaj mamy coś, widzę, ze stajni Commodore.
Tak, to jest też y, prezent od kolegi z Retrograty, Wojtka.
Mhm. Mhm. Pozdrawiamy Wojtka.
Pozdrawiamy, dokładnie. E, I to dosta- dostałem od niego, po prostu y, raz się włącza, raz się nie włącza. Jeszcze nie miałem czasu się tym zająć, y, ale będzie działał tak, jak powinien, że tak powiem.
O, Black Box.
Ja szczerze mówiąc, Komodorka też poznaję dopiero, bo ja zapalonym atarowcem jestem od samego początku.
A grywałeś w latach dziewięćdziesiątych w ogóle, czy tam...
Czasami do kolegi, czasami do kolegi chodziłem, który miał Komodorka i, i, i graliśmy sobie razem.
Mhm.
On przychodził do mnie, grał na Atari.
No to było niesamowite właśnie, nie? Bo ja też mieszkałem w bloku na, i u mnie na klatce schodowej było Atari, było Commodore, ja miałem Pegasusa, jeszcze jeden sąsiad miał Game Boya, że człowiek mimo tego, że no nie było jakoś tam kasy tego, tego sprzętu dużo, to miał styczność właśnie z wieloma sprzętami. Dzisiaj raczej chyba już tak nie jest. Ludzie kiedyś bardziej chyba się bardziej tak, nie wiem, odwiedzali, ufali sobie, ale ja też to jest właśnie fajne, że...
Właśnie najlepsze jest to, że były jakieś wojny między atarowcami, komodorowcami.
Mhm.
Ja tego nie zaznałem w ogóle, nie?
Ja też nie, szczerze, naprawdę.
Nigdy.
I, i, unikam, i unikam takich wojen, tak naprawdę dla mnie każdy sprzęt ma coś w sobie i, no, i ja skupiam się na tym właśnie, żeby czerpać z tego prawdziwą pasję i przyjemność i tak samo szanuję Commodore i tak samo Atari tutaj.
Dlatego byłem... Dla mnie również.
I, i do jednego, i do drugiego sprzętu właśnie mam, mam sentyment. Niżej widzę tutaj gierki na PlayStation dwa.
Tak, na PlayStation, na PlayStation dwa i na PlayStation jeden.
Też chociażby mamy chociażby G T A Vice City. Świetna gierka.
Tak, jedna z moich ulubionych.
Dalej tutaj y, też na PlayStation jeden. I mamy o też kasety V H S widzę. I to nawet, o, żółwie ninja nawet są tutaj.
Tak. To już teraz nie pamiętam, skąd je mam nawet.
No słuchaj, to, słuchaj, no gratuluję Ci, bo stworzyłeś taki regał, bo tu jest dużo gier, konsol, komputerów, ale też są takie smaczki właśnie jak kasety V H S, jak y, y, kamery, właśnie Walkmany, gumy, turbo, Pepsi, także no jest taki tutaj naprawdę klimat, można się przenieść y, do przyszłości, tak, do czasu P R L-u.
Do czasu P R L-u.
Y, mhm.
Tutaj jest bardzo fajna, jeżeli chodzi o P R L, tutaj jest bardzo fajna książka. trzysta trzydzieści trzy popkultowe rzeczy z P R L-u.
Jest tam Atari?
Już, już jest, jest Commodore, jest Atari, jest, są e, automaty arcade, dużo rzeczy jest naprawdę. I, i właśnie z Piotrkiem z kanału K R G y, będziemy robić podcast z, y, związany z tą książką. Nie? Ale to...
To na pewno odsłucham, bo ja takie rzeczy też lubię. I tutaj też, bo to jest jakby jedna część pokoju, już, już wstępnie pytałem Rafała, Rafał też zgodził się, że pokaże nam swoje królestwo. To jest porządek, uwierz mi. <laughs> Bałagan zawsze to powtarzam, czasami jest u moich synów w pokoju, bo Rafał prowadzi też live i ma tutaj naprawdę no mega stanowisko. Pokażę wam tylko i zaraz jeszcze nam Rafał trochę o tym opowie. Zobaczcie, jaki kurczę, normalnie jak w Pentagonie. Centrum, centrum dowodzenia i tutaj zresztą dzisiaj o dziewiętnastej odpalimy live'a, pewnie ten film wrzucę już po tym live'ie, ale też dzisiaj będę brał udział właśnie tutaj w tym wydarzeniu, będziemy ogrywać gierki z Pegasusa. A tu jeszcze widzę, Rafał, masz, masz jakiegoś smartfona, tak, tutaj?
Tak, tak. Tylko próbowałem, kurczę, jeszcze nie wiem, muszę poczytać instrukcję, jeszcze nie wiem, jak robić zdjęcia tym sprzętem.
<laughs> No właśnie, ale potrzymasz, Rafał, chwilę mikrofon, tylko ja muszę jedną rzecz zrobić.
Pewnie.
Tutaj o ten dźwięk, pamiętam, to jest... Przyłożysz tutaj, Rafał, tylko właśnie, posłuchaj, kto pamięta ten... Nie pamiętam, jak się wykręcało. Czasami, czasami, czasami wykręcenie numeru trwało dłużej niż, niż sama rozmowa, nie?
Tak, dokładnie.
Niesamowite. No dobra, Rafał, powiedz nam... A, tu jeszcze widzę jakieś stanowisko do grania, tak? Mamy tutaj...
Tak, to jest, to jest Pandora. To jest też arcade stick z wbudowanymi grami arcade, można powiedzieć. No, czasami sobie gram. Te, te, będzie niedługo u mnie właśnie pokazywane, jak ją przerabiam, bo no, troszeczkę jest tutaj rzeczy do zrobienia w tym joysticki słabo działają.
Mhm.
Także będzie renowacja tego, że tak powiem.
No idźmy tutaj dalej do centrum dowodzenia. Tutaj widzę tak profesjonalnie, bo masz nawet takie maty, maty wygłuszające, prawda?
Ja mogę, jak chcesz? Mogę.
To są tak, że...
Tak, tak.
Ale tu jest, ale tu jest przewodów różnych.
No kurczę.
Zaraz ci już wszystko opowiem.
Niesamowite.
Może od czego zaczniemy?
No, od początku.
Tutaj od początku, czyli tutaj mam komputer do streamowania na samym dole. To jest w sumie główny, główny sprzęt do tego, żeby było mnie widać, nas widać na, na live'ach, na YouTubie. Do tego komputera mam podłączony monitor, gdzie odpalam sobie na nim czat, żeby z dużymi literami, żeby móc przeczytać dobrze użytkowników, którzy, którzy czatują na tym czacie ze mną.
Mhm.
Oczywiście mikrofon, żeby było nas dobrze słychać. Tutaj mam monitor do, do grania, że tak powiem.
Mhm.
Na monitorze jest oczywiście kamera, żeby było nas widać. No i tak, i to jest to moje Atari z osiemdziesiątego piątego roku z Podexu.
I to jest to twoje właśnie Atari. No, to jest, można powiedzieć, creme de la creme de la creme dzisiejszej wizyty, tutaj spotkania.
Działa. Już trochę jest przerobione. W środku jest po prostu takie bardziej na sterydach, że tak powiem.
Mhm. Mhm.
Jest dołożona pamięć. Wyjście na D V I ma już, także...
A powiedz mi, bo jestem totalnym lajkiem, jeśli chodzi o elektronikę, czy to jest, czy tutaj można włączyć i wyłączyć światła we wszystkich mieszkaniach w tym bloku? Bo to tak <laughs> na przykład pod dwójką, czy...
Nie, wbrew pozorom nie, nie zabiera dużo prądu.
Nie no. Nie no, no powiem Ci, że to jest naprawdę, jak Ty to wszystko złożyłeś?
No tak jakoś sobie rozrysowałem najpierw, co ma być gdzie podłączone, no i tak podłączałem.
Mhm. Ja zawsze, ja zawsze podziwiam, bo jestem total...
I działa.
No i tak, tak, jestem totalną nogą, jeśli chodzi o elektronikę. Tutaj widzę Super Nintendo, druga Sega Mega Drive podłączona też, PlayStation dwa F A T.
Tak. To, to wszystko jest podłączone ze sobą, że tak powiem.
Mhm. Czyli tak naprawdę możesz sobie w dowolnym momencie tutaj przyjść i odpalić każdą z tych konsol.
Tak. Dokładnie. Tutaj y, zależało mi na tym właśnie, żeby nie co chwilę przepinać kabelki, tylko właśnie, żeby było wszystko gotowe, siadam, odpalam na przykład S N E S-a i jest na ekranie.
Mhm. Mhm.
Odpalam Sega Mega Drive, jest na ekranie, tak?
Ja cię muszę kiedyś do siebie zaprosić, nie wiem ile taka usługa by kosztowała, ale ja, ja wszystko podłączam jakby ręcznie. No tutaj naprawdę widać, że no jest pełna, do, dobra organizacja pracy.
No. I tutaj, tutaj, tutaj na przykład mam splitter, gdzie mam podłączone te konsole.
Mhm.
Tu mam drugi splitter na H D M I, to jest na R G B, to jest na H D M I.
Mhm.
Niektóre konsole mam po H D M I, niektóre mam po R G B. I to wszystko idzie do upscalera. Upscaler podbija rozdzielczość, rozdzielczość gry, gdzie lepiej widać to po prostu na, na ekranie L C D.
Mhm.
Nie? No i tak samo idzie to wszystko, jest połączone z graberem, z graberem, który jest zamontowany w tym, w tym komputerze i obraz jest potem przez oprogramowanie do streamowania przesyłany no, do YouTube'a.
Nie no, powiem Ci, że nies- niesamowite. To, to mi się bardzo podoba, naprawdę. Kurczę, no tak, taki porządek z przewodami to jest coś, czego ja też chyba zap- zapragnę.
Czy to, czy to jest porządek?
Mówię, zapraszam do mnie, to zobaczysz, co to znaczy. Chociaż ja i tak staram się, żeby to było wszystko pochowane, wiesz, bardziej gdzieś tam chowam to za telewizorami i tak dalej, ale, ale uwierz mi, że jest. A tutaj mamy taką ściankę jeszcze, widzę. O, jest Puchar Polski.
Tak, to jest mój puchar, który zdobyłem właśnie Ścigając się w dwa tysiące dziewiętnastym roku na motocyklu klasycznym.
Super. Super. No to co? A, o zobaczcie tutaj, to, to, to przy okazji.
Tutaj jeszcze mogę powiedzieć,
Jest tutaj kanał właśnie, który prowadzi Rafał. Zbliżę może, nie wiem, czy uda, nie wiem, czy się uda ten kod Q R szczytać, ale mówię, w opisie filmu i tak wrzucę.
akurat światło się odbija.
Zapraszam, bo ja uważam, że pasjonatów trzeba wspierać, a tutaj to jest kolejny taki prawdziwy pasjonat, którego dzięki temu, że mam ten mój skromny kanał, miałem okazję poznać i bardzo się cieszę. Rafał, ja Ci bardzo dziękuję.
Ja również, również się cieszę.
Myślę, że to jest początek naszej znajomości i na pewno będziemy...
No już trochę się znamy, nie? Tak, tylko no, dokładnie.
Tak, ale nie mieliśmy nigdy okazji się tak spotkać, nie? A, a, to, a to ja nie miałem czasu, a to Rafał.
Czasami w Pixelmanii się spotykaliśmy.
Tak. Także ja bardzo Ci dziękuję, gratuluję, naprawdę super miejsce stworzyłeś i ja się tutaj czuję po prostu jak u siebie w domu.
Ja również dziękuję bardzo.
Także wielkie dzięki. No i co, słuchajcie, to zapraszam do oglądania pozostałych odcinków na kanale i żegnamy się, nie? Zaraz, zaraz startujemy z live'em, także trzeba, trzeba się za to, za to wziąć.
Tak jest. Trzeba się przygotować.
Tak, pozdrawiamy, cześć, trzymajcie się.
Cześć.